Czekaj, ty tak na poważnie?
Tak.
Udzielisz mi wywiadu jako Superman.
Pewnie.
Gotowy?
No to wytaczaj te działa.
Supermanie.
Panno Lane.
Ostatnio zalała cię fala krytyki za udział w konflikcie...
Ja wiem, czy fala, kilka komentarzy.
Nie, to już fala. Sekretarz obrony zapowiedział dziś, że przyjrzy się twoim działaniom. To cię bawi?
Moim działaniom zakończyłem wojnę.
Może.
Nie może. To fakt.
I bezprawnie wkroczyłeś na teren obcego państwa.
Tak będziemy rozmawiać?
Chyba wiedziałeś, że poruszę tę kwestię, Supermanie. Prezydent był wtajemniczony?
Oh. Nie.
Ludzie uznali, że działałeś jako reprezentant Stanów Zjednoczonych, czym przysporzyłeś nam problemów na arenie międzynarodowej.
Ja tam nikogo nie reprezentowałem, co najwyżej siebie. I niosłem pomoc.
No wiesz, ja na twoim miejscu jednak wzięłabym pod uwagę ewentualne konsekwencje.
Tym ludziom groziła śmierć! Ej, kolego! Na mnie spójrz!
Twoje wybory, twoje czyny, to one określają twoją wartość.
Super człowiek. Żaden człowiek. Prędzej coś. I nie wiedzieć, czemu nagle znalazł się na ustach całego świata. Ja się na to nie godzę.
Wyglansowałam ci buty. Wkładaj kostium, ja przyniosę.
To ty masz psa?